Na tokarce. Tu już mam napawane wszystko ładnie. Wystarczy tylko przeczyścić troszkę papierem, żeby dopasować do tamtego otworu. Więc jedziemy z tym, proszę Państwa. Tak się toczy, tak się... Zobaczcie, jak to fajnie tutaj powierzchnia wychodzi. O, przymierzymy do silnika. Zobaczymy, czy jeszcze trzeba będzie szlifować, czy... O, zobaczcie. Wszedł elegancko. Zero luzu. Gdzieś się coś delikatnie zacina, ale myślę, że jeszcze troszeczkę szlifnę dla pewności, żeby się nie zacierało coś i będzie fajnie. Widać, że tutaj gdzieś się zacina przy tym. Tutaj cały pracuje. Także trzeba troszeczkę jeszcze szlifnąć i myślę, że będzie ok.